Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj najmocniejsza i najdroższa Kia w historii marki, Kia E V sześć G T. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia E V sześć G T, czyli pięćset osiemdziesiąt pięć koni mocy, dwa silniki elektryczne, akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem i cztery dziesiąte kilowatogodziny, siedemset czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego i przyspieszenie na poziomie trzy i pół sekundy do stu kilometrów na godzinę. Nieźle, co? Wielkie koła, felgi dwadzieścia jeden cali, zielone seledynowe, neon, neonowe zaciski, żeby jeszcze podkreślić tego G T K, zmieniony kształt zderzaka z tyłu. Do cywilnych wersji dołożone elektronicznie sterowane zawieszenie. Pozostałe wyposażenie tak naprawdę się nie zmienia, czyli wszystkie systemy bezpieczeństwa, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat, inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D, kamera trzysta sześćdziesiąt. Nieźle, co? Akumulator o pojemności siedemdziesiąt siedem i cztery dziesiąte kilowatogodziny. Zasięg deklarowany do czterystu dwudziestu czterech kilometrów, chociaż jak przez chwi-, przed chwilą przeklikiwałem sobie ten samochód, za chwilę Wam go pokażę, to ten zasięg projektowany był około czterystu czterdziestu kilometrów. Nawet w tej chwili jest, widzę, czterysta czterdzieści dwa kilometry zasięgu deklarowanego, planowanego w tym samochodzie. Wersja G T, czyli E V sześć usportowiona, tak to nazwijmy, większa moc, większe koła, zmiany stylistyczne z zewnątrz i wewnątrz. To, co widzimy na pierwszy rzut oka, to na pewno większe felgi, dwadzieścia jeden cali, opony Michelin Pilot Sporty piątki, większe tarcze, zaciski w takim zielonym, seledynowym kolorze, neonowym, tak to nazwijmy. Na pewno podkreślające, rzucające się w oczy. Zmieniony kształt grilla. Tutaj jest różnica. I tutaj chyba też.
Ten konkretny egzemplarz to biała perła Snow White Pearl i cena cennikowa prezentowanego egzemplarza na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych brutto. Od takiej kwoty startuje cennik wersji G T. Natomiast dobra informacja jest taka, że tu w zasadzie nie ma co doliczać. Albo można doliczyć dach panoramiczny, albo doliczyć lakier metalizowany, tudzież lakier specjalny Moonscape Matte. Tego Moonscape Matta pokażę niebawem. Co prawda w wersji G T Line, ale myślę, że też zrobi robotę. Dzisiaj mamy taką pełną wersję G T. Zajrzyjmy do środka. Tak jak powiedziałem, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, napęd na cztery koła. Elektronicznie sterowane zawieszenie, tym też się różni ten samochód od wersji cywilnej, tak to nazwijmy. Jeżeli chodzi o pozostałą część wyposażenia, to tak naprawdę wszystko jest tak jak w E V sześć, czyli wszystkie systemy bezpieczeństwa, hamowanie autonomiczne, kamera trzysta sześćdziesiąt, inteligentne adaptacyjne reflektory, aktywny tempomat, system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, head-up, podgrzewane fotele, ale a propos foteli, to fotele są inne. Już Wam je pokazuję, bo to też jest coś, co zmienia kompletnie odbiór tego auta. Zajrzyjmy do środka. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj plastik, tutaj zamsz, pełna elektryka. Tutaj otwieranie klapy bagażnika, otwieranie gniazda ładowania, wielofunkcyjna kierownica, ścięta u dołu w kształcie litery D. Dodatkowy przycisk w kolorze również neonowo-zielonym z napisem G T. Myślę, że wiemy, do czego służy, za chwilę pewnie powiem. Tutaj mamy zielone przeszycie. To nawiązanie do tych wstawek tutaj na fotelu. Tak wyglądają kubełkowe fotele w E V sześć G T. One są podgrzewane. W środku zamsz, po bokach skóra. Manualna regulacja wysokości. I tutaj taka wstawka G T. Fajnie to wygląda. Podłokietnik. Tutaj worek, który zaraz założę na fotel, bo to jeszcze nie jest samochód przygotowany do wydania. Wydawany będzie pewnie w przyszłym miesiącu, ale nie mogłem się doczekać z tym filmem. Dwufunkcyjny panel, nawigacja z dostępem do internetu, kamera trzysta sześćdziesiąt, obraz z kamer pod lusterkiem. Wszystko tutaj jest i proszę bardzo, projektowany zasięg czterysta czterdzieści jeden kilometrów w trybie Eco, czterysta dwadzieścia dziewięć w normal, w trybie Sport mamy czterysta szesnaście. W trybie G T trzysta dziewięćdziesiąt osiem.
Zajrzyjmy do tyłu. Tutaj również zamsz, skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Kanapa z kątem regulacji nachylenia, z regulacją kąta nachylenia oparcia. Dwa isofiksy po bokach, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Dwa wejścia U S B, tak wyglądają fotele z perspektywy pasażerów tylnej kanapy. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera mos-, można ustawić, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do zamkniętego auta. Można ustawić wysokość, szybkość otwierania. Tutaj w bagażniku wielkich różnic nie ma. Gniazdo ładowania. No i przy okazji tego gniazda ładowania można wspomnieć, że ten samochód jest w stanie naładować się w osiemnaście minut od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. I to faktycznie jest chyba kolejna zaleta, gdzie mamy zdecydowaną przewagę nad konkurencją. Moc, którą ten samochód jest w stanie przyjąć, to dwieście czterdzieści kilowatów i mówię to z własnego doświadczenia. Tak wygląda deska rozdzielcza z perspektywy pasażerów z tyłu. A propos tego doświadczenia, to jeśli ktoś jest zainteresowany, jak jeździ wersja dwieście dwadzieścia dziewięć koni, trzysta dwadzieścia pięć koni, to zapraszam do poszukania filmów na kanale. Wersją G T nie miałem przyjemności jeszcze jeździć, może kiedyś. Tak wygląda deska i fotel pasażera, również kubełkowy, również podgrzewany, również z manualną regulacją wysokości. Ale muszę powiedzieć, tak jak wsiadłem w fotel kierowcy, bo tam siedziałem, tutaj jeszcze nie siedziałem na fotelu pasażera, to naprawdę wygodne te fotele, twarde, ale wygodne. Co powiecie? trzy i pół sekundy do setki. Kto by pomyślał, trzy i pół sekundy do setki w samochodzie marki Kia. Wow. Wow. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę. Jak to tutaj wygląda? Czy są jakieś różnice względem cywilnych E V sześć? No i nie. Przedni bagażnik. Wygłuszenie pod maską jest. Kia E V sześć G T w kolorze Snow White Pearl.
Cena cennikowa na dzisiaj około czterystu tysięcy złotych. Zasiądźmy za kierownicą. Obraz z kamer pod lusterkiem. Kamera trzysta sześćdziesiąt. Rozdzielczość tych kamer, tych wyświetlaczy uważam, że naprawdę wow. Dwufunkcyjny panel, czyli to jest coś, co znamy z E V sześć zwykłej. Podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Tutaj już nie ma dotykowych przycisków, tylko jest taki matowy. To też w sumie w porządku. W zasadzie to to samo. Różnica jest taka, że przybył nam ten przycisk, czyli dodatkowy tryb G T i dodatkowy tryb My Drive Mode, czyli tryb, który jesteśmy sobie w stanie we własnym zakresie pod siebie spersonalizować. Zobaczcie, tryb G T wyłącza systemy kontroli trakcji. Trochę nam się tutaj zmienia grafika. Przejdźmy może przez ten komputer jeszcze. Przeniesienie napędu. To w zasadzie tyle. My Drive Mode. Tu się pojawia M Y, czyli to jest ten nasz spersonalizowany. Natomiast przejdźmy do tego trybu. To będzie chyba tutaj. Pojazd. Tryby jazdy. I mój tryb jazdy. Proszę bardzo, mamy silnik. Możemy sobie ustawić tryb jazdy silnika Eco, Normal, Sport i Sport Plus. Dostosowany do dynamicznej jazdy. Sport, Normal. Zobaczcie, jak się zmienia zasięg zależnie od tego ustawienia. Układ sterowania. Normal, Sport, Sport Plus. To chodzi o siłę wspomagania. Zawieszenie, tak jak wspominałem, mamy tutaj elektronicznie sterowane zawieszenie, więc możemy też je usztywnić, tudzież znormalnić, o tak może powiedzmy. E L S D, czyli to jest um, elektroniczny mechanizm różnicowy i tutaj też możemy sobie przestawić tryb Normal, Sport, Sport Plus. E S C, czyli systemy kontroli trakcji, czy elektroniczna kontrola stabilności, Normal, Sport i wyłączone. Czyli Sport nam regulacja siły napędowej i stateczności wyłączone, wyłączone całkowicie, wyłączę wszystkie systemy kontroli trakcji, regulacja siły napędowej i stateczności wyłączone. Czyli mamy tutaj tryb Eco, Normal, Sport, G T i Drive Mode, czyli to jest tryb, który możemy sobie we własnym zakresie skonfigurować, tak jakbyśmy chcieli. Niekoniecznie musimy wyłączać systemy kontroli trakcji. Tryb pracy hamulców Normal Sport, komunikat o zmianie tak, dźwięk silnika. No to jest w zasadzie to samo, co jest w G T Line.
Czy tu gdzieś widziałem coś, co chciałem Wam pokazać? Dwufunkcyjny panel. Regulacja temperatury baterii dla maksymalnej mocy, możliwa redukcja zasięgu jazdy, tryb maksymalnej mocy. Wiadomo, żeby wykorzystać pięćset osiemdziesiąt pięć koni, trzy i pół sekundy do setki, bateria musi mieć zoptymalizowaną temperaturę. I faktycznie słychać, że coś się dzieje. On zaczyna tą baterię podgrzewać. Tak, słychać. Więc w tym samochodzie bateria nie tylko musi mieć optymalną temperaturę do ładowania, ona też musi być optymalna do wykorzystania maksymalnej mocy, czyli pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni i siedmiuset czterdziestu niutonometrów momentu obrotowego. Tak jak powiedziałem dzisiaj, tak na szybko nie mogłem się doczekać tego filmu. Pewnie na dniach ten samochód będzie wydawany. Tak wygląda kluczyk. No i oczywiście system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego również tutaj mamy. Procedura jest zawsze taka sama, że najpierw trzeba samochód zamknąć i wtedy przytrzymujemy przycisk hold, no i później przycisk jazdy w przód albo w tył. Mało tego, E V sześć jest w stanie sama zaparkować równolegle prostopadle. Takie filmy też na kanale już były. Niby E V sześć, ale jednak nie zwykła E V sześć, wersja G T, czyli przyspieszenie, moment obrotowy, moc robi naprawdę wow. Wiadomo, cena też jest inna, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Dajcie znać, jak Wam się to auto podoba, czy jeździlibyście takim. Myślę, że to jest najlepszy dowód na to, że elektryki mogą być fajne. Inaczej, fajne to one, dowodem na to, że mogą być fajne, to już jest E V sześć zwykła. A to jest chyba dowód na to... Dobra, nie będę kończył, bo jeszcze mi później film zablokują. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Jeśli macie pomysły na inne filmy, dajcie znać. Prośby postaram się spełnić. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.